Zanim zanurzysz się w tej historii, poświęć chwilę na zasubskrybowanie naszego kanału. Znajdziesz szczere refleksje i głębokie historie, które mogą rezonować z twoimi własnymi doświadczeniami. Każda dziewczyna dźwiga ciężar, często nie nazywając go. Nie zawsze jest to rana, czasami jest to raczej ciche echo, nieobecność zamaskowana jako ciężar. W centrum tego ciężaru znajduje się mężczyzna, ojciec. Jego obecność lub nieobecność, jego czułość lub szorstkość kształtują relację, jaką kobieta będzie miała ze sobą od dzieciństwa. Wiele kobiet odczuwa ten rozproszony niepokój, to zmęczenie bez wyraźnej przyczyny, nutę dyslokacji, która unosi się między gestami codziennego życia. Poddają się oczekiwaniom, troszczą się, słuchają, stoją prosto i się uśmiechają. Jednak za lustrem coś pozostaje niekompletne, jakby części ich istoty zostały odrzucone, zanim zdążyły je wybrać. Idą naprzód w życiu, osiągają, a nawet odnoszą sukcesy, ale w ukrytym zakamarku ich umysłu wciąż pojawia się jedno pytanie. Dlaczego zawsze wydaje się, że wszystkiego czegoś brakuje? Być może czułeś się tak w środku nocy, leżąc i zastanawiając się, dlaczego jesteś tak wyczerpany, skoro technicznie rzecz biorąc nie zrobiłeś nic źle. Albo podczas zwykłej rozmowy, kiedy twój głos łagodnieje, żeby nie przeszkadzać, podczas gdy twoje myśli dudnią w środku. Być może także w swoim odbiciu. Widzisz kompetentną kobietę, ale pod powierzchnią czuje się rozbita, pozbawiona części swojej historii. Ta pustka, ten dziwny dysonans, nie wynika z braku wysiłku. Często ma swoje korzenie we wzorcu życia, którego nigdy nie wybrałeś, ale przyjąłeś, aby być akceptowanym, kochanym lub po prostu przetrwać. A w sercu tego narzuconego scenariusza zawsze jest ojciec, centralna i milcząca postać, którego głos, czy to miękki, czy ostry, wciąż rezonuje długo po tym, jak ucichł. W następnym rozdziale zagłębimy się w świat Freuda, aby zrozumieć, w jaki sposób ten model skupiony na męskiej postaci definiował wczesne kontury nieświadomości i pożądania. Aby zrozumieć, jak ta pustka przybiera kształt, musimy wrócić do punktu wyjścia Sigmunda Freuda. Freud nie wymyślił idei, że nasze życie jest kształtowane przez niewidzialne siły. Po prostu nadał język tym cieniom, strukturę naszym stłumionym pragnieniom.
Dla niego historia Edypa, greckiego księcia, który nieświadomie zabija swojego ojca i poślubia swoją matkę, nie była po prostu starożytną tragedią. Był to uniwersalny wzorzec psychiczny. W tej historii Edyp jest potępiony od urodzenia przez przepowiednię, której próbuje uniknąć. Ale jego wysiłki są daremne. Nieświadomie dla nikogo zabija nieznajomego podczas kłótni, który okazuje się być jego ojcem, a następnie poślubia pogrążoną w żałobie królową, swoją własną matkę. Kiedy prawda wychodzi na jaw, matka się wiesza, a Edyp wydłubuje sobie oczy, niezdolny stawić czoła rzeczywistości. Dla Freuda ta legenda mówiła bezpośrednio o strukturze nieświadomości. Uważał to za podstawową tragedię każdego dziecka. Tajne pragnienie rodzica płci przeciwnej i cichą rywalizację z rodzicem tej samej płci. Freud nazwał ten trójkąt kompleksem Edypa. Chłopiec kocha swoją matkę, ale rozumie, że nie może jej posiadać. Zamiast ją podbić, tłumi swoje pragnienie i postanawia naśladować ojca, przekształcając rywalizację w identyfikację. To poddanie kształtuje sumienie moralne, które Freud nazywa superego. Tak więc społeczeństwo narzuca swoje zasady nie poprzez tłumienie pragnienia, ale poprzez oswajanie go, ukierunkowywanie na akceptowalne zachowanie. Freud uważał, że to wyrzeczenie, ten wewnętrzny kompromis jest ceną, jaką trzeba zapłacić za stanie się normalnym dorosłym. Chłopiec uczy się uciszać swoje pragnienie, aby należeć do świata mężczyzn. Ale ten model, który ukształtował podstawy psychoanalizy, jest głęboko męski. Kobiety są w nim niewidoczne lub w najlepszym razie odbiciem. Jednak to właśnie ten model posłużył za podstawę interpretacji kobiecej nieświadomości, nigdy nie oferując kobietom mapy specyficznej dla ich doświadczeń. I tu właśnie pojawiają się napięcia, ponieważ podczas gdy ta narracja jest jasna dla chłopca, dziewczyna nie ma żadnej prawdziwej roli do odegrania. W następnym rozdziale zobaczymy, jak Freud próbował dostosować ten trójkąt do kobiecej psychiki i jak jego wnioski pozostawiły szare obszary w rozumieniu kobiecych pragnień. Freud, po ustanowieniu męskiego trójkąta Edypa, stanął przed trudnym pytaniem, co z dziewczynkami. Nie stworzył dla nich nowego modelu. Zamiast tego odwrócił ten dla chłopców, modyfikując go tylko nieznacznie. W tej odwróconej narracji mała dziewczynka również zaczyna być przywiązana do swojej matki, postaci czułości i ochrony. Jednak według Freuda więź ta pęka, gdy zdaje sobie sprawę, że brakuje jej tego, co posiada chłopiec – penisa.
Freud widział tę realizację jako formę braku, zazdrość o penisa, która sprawia, że odwraca się od matki w poszukiwaniu tego, czego brakuje jej u ojca. W ten sposób narodził się kompleks Elektry, termin, którego sam Freud nigdy nie użył. Później został nazwany na cześć Carla Junga. Kompleks ten opisuje dynamikę, w której dziewczynka przestaje identyfikować się ze swoją matką, którą również postrzega jako niekompletną, i zwraca się ku ojcu. Ma nadzieję znaleźć w nim potwierdzenie, władzę i ochronę, których, jak uważa, nie może uzyskać w inny sposób. Jednakże, podczas gdy chłopiec bezpośrednio konfrontuje się ze swoim ojcem i znajduje sposób na rozwiązanie tego konfliktu poprzez represję, Freud uważał, że dziewczyna nie doświadcza tak wyraźnej konfrontacji. Nie odczuwa tego samego strachu przed kastracją, który kształtuje świadomość chłopca. Bez tego zagrożenia dziewczyna według Freuda nie rozwija się tak silnie, jak zdefiniowano superego. Jej tożsamość moralna pozostałaby bardziej krucha, bardziej porowata, ponieważ nigdy nie musiałaby symbolicznie zabić ojca, jak robi to chłopiec, aby dorastać. Istnieje poważny problem z tym rozumowaniem Freuda. Redukuje ono tożsamość kobiecą do odbicia, reakcji na doświadczenie mężczyzny. W tej teorii kobiety nie mają własnego środka ciężkości. Nie są uznawane za podmioty same w sobie, ale za lustro drugiego. Ta wizja pozostawia kobiety uwięzione w niekompletnym obrazie, skazując je na poszukiwanie potwierdzenia poza sobą. Jednak za tą kontrowersyjną teorią kryją się prawdziwe emocje. Dezorientacja, rywalizacja, poszukiwanie współczującego spojrzenia. Emocje, których wiele kobiet doświadcza od dzieciństwa. W kolejnym rozdziale przyjrzymy się innemu przemilczeniu Freuda, miejscu matki i jej wymazanej roli w kształtowaniu się kobiecej tożsamości. Freud w swoich pismach szybko zepchnął matkę na dalszy plan. Uważał ją za główną postać łączącą, z pewnością, ale ulotną. Według niego prawdziwa walka toczy się między córką a ojcem. Matka jest jedynie krokiem, który należy wykonać, zanim córka zwróci się ku postaci męskiej. Jednak w rzeczywistości kobiet matka nigdy naprawdę nie znika. Pozostaje tam jak echo, niewidzialny korzeń, który odżywia, ogranicza lub rani. Od dzieciństwa matka jest czymś więcej niż prostym punktem wyjścia. Jest pierwszą, która ucieleśnia kobiecość. Jej gesty, jej milczenie, jej lęki – wszystko to staje się językiem, który córka przyswaja na długo przed zrozumieniem słów. Dorastanie z matką oznacza naukę czytania między wierszami jej nastrojów, oddychania w rytm jej oczekiwań i sprzeczności.
Oznacza to również kształtowanie idei tego, co znaczy być kobietą, nawet zanim będzie w stanie to wyrazić. Ale kiedy dziewczyna odwraca się od matki zbyt szybko lub jest tak uczona, traci cenny punkt zaczepienia. Traci możliwość odziedziczenia kobiecej tożsamości opartej na wspólnych doświadczeniach, na perspektywie, która nie porównuje jej do mężczyzn, ale raczej rozumie ją samą. Freud, pozostawiając matkę w cieniu, przegapił tę istotną część konstrukcji psychicznej. Matka nie jest tylko elementem przejściowym, jest fundamentem nawet gdy jest wadliwa lub nieobecna. Ta nieobecność matki w teorii nie jest nieistotna. Odzwierciedla szerszą ślepotę kulturową. Cenimy matkę jako opiekunkę, ale zapominamy, że jest ona również wzorem siły i złożoności. Wymazując ją zbyt wcześnie, pozbawiamy dziewczynę punktu odniesienia, który mógłby poprowadzić ją w stronę prawdziwej autonomii, nie w opozycji do ojca, ale zakorzenionej w linii żeńskiej, która ją poprzedza. W następnym rozdziale zobaczymy, że to właśnie ten brak kobiecych punktów odniesienia więzi dziewczynę w tożsamości, refleksji, mm, aby w pełni stać się sobą, będzie musiała symbolicznie zmierzyć się nie tylko z wizerunkiem ojca, ale także z własną potrzebą potwierdzenia. Gdy przyjrzymy się bliżej dynamice Freuda, wyłania się fundamentalna różnica. Dla chłopca dorastanie wiąże się z bezpośrednią konfrontacją z ojcem. Ojciec musi zostać pokonany, symbolicznie zabity, aby dziecko stało się wolnym człowiekiem. Dla dziewczyny jednak nigdy nie było mowy o zabiciu ojca. Nie była zachęcana do buntu przeciwko niemu, wręcz przeciwnie, nauczyła się kształtować siebie na jego obraz, pozostawać w granicach, które on wyznaczył. To symboliczne morderstwo ojca jest jednak równie istotne dla kobiety. Nie z nienawiści czy przemocy, ale po to, aby uwolnić się od tej postaci, która zbyt długo służyła jako lustro jej pragnień. Nie chodzi o wymazanie miłości, którą czuje do ojca, ale o zaprzestanie szukania w nim pozwolenia na istnienie. Zabicie ojca oznacza uznanie, że można ją kochać bez dostosowywania się do obrazu, który on projektuje. To w końcu usłyszenie własnego głosu poza echem własnego. Wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy z tego procesu, ponieważ nigdy nie został nazwany. Kontynuują swoje życie w grze refleksji. Szukają w wybranych przez siebie mężczyznach potwierdzenia spojrzenia, którego nauczyły się pragnąć od dzieciństwa. Stają się ekspertami w adaptacji, w kompromisie, nie zawsze rozumiejąc, dlaczego czują się niekompletne.
Ich gniew, gdy się pojawia, jest często zabarwiony poczuciem winy, jakby tak naprawdę do nich nie należał. Jednak właśnie w tym gniewie wyłania się długo tłumiona prawda. Dążenie do bycia sobą, całością i wolnością. Symboliczne oddzielenie się od ojca nie jest ostatecznym zerwaniem. Otwiera drzwi do nowej relacji opartej na uznaniu, a nie na zależności. Oferuje kobietom możliwość zdefiniowania siebie poprzez własne pragnienia, a nie te przekazane im z pokolenia na pokolenie. Ta droga nie jest łatwa. Wiąże się z poczuciem winy, żalem, a czasem strachem przed zranieniem. Ale konieczne jest stanie się pełnoprawnym podmiotem, istotą, która nie żyje już w cieniu innych, ale w świetle własnej świadomości. W ostatnim rozdziale zastanowimy się, co oznacza odbudowanie tej tożsamości, wolnej od ojcowskiego spojrzenia, i w jaki sposób kobiety mogą na nowo stworzyć własną narrację, nie zaprzeczając własnej historii. Kiedy kobieta w końcu odważa się oderwać od spojrzenia ojca, zaczyna się nowa historia. Nie jest to odrzucenie miłości, którą nam dał, ani zaprzeczenie jej wspomnieniom. To wewnętrzny gest wyzwolenia. Kobieta, która przestaje żyć w lustrze ojca, odkrywa, że nie jest nieobecnością ani brakiem do wypełnienia, ale podmiotem samym w sobie, zdolnym do wyboru swoich pragnień i prawd. Teoretyczki feministyczne, takie jak Luce Irigaray i Julia Kristeva, wykazały, że Freud, pomimo siły swojej intuicji, uwięził kobiety w narracji, która nie była ich własną. Zaproponowały nowe mapy, na których kobiety nie są już cieniem mężczyzny, ale głosem samym w sobie. Te refleksje przypominają nam, że uwolnienie się od spojrzenia ojca nie oznacza wymazania jego wpływu, ale zastąpienie go we właściwym kontekście. Za to, co zostało dane, co zostało narzucone, można podziękować, a następnie zostawić za sobą. To przepisanie nie dzieje się pośród goryczy. Wynika to z żywotnej potrzeby, przynależności do siebie. Dopóki kobieta pozostaje więźniem męskich oczekiwań, nawet tych kochających, nie może zbadać głębi własnego pragnienia. Wyjście z lustra oznacza nauczenie się, by nie prosić już o pozwolenie, nie starać się już bez końca zadowalać, być mądrą, pozostawać w świetle ojcowskiej aprobaty. Oznacza to zrobienie miejsca na pragnienie, które nie jest już dyktowane przez strach lub nostalgię. W tym symbolicznym odejściu kobieta nie traci ojca. Po prostu przestaje być przez niego kształtowana. Zachowuje jego miłość, ale nie pozwala już, by definiowała jej wybory. Staje się zdolna do powrotu do niego jako osoba dorosła, a nie już jako dziecko, i do ośmielenia się pokazać mu kobietę, którą się stała.
Nie potrzebuję już jego pozwolenia, by istnieć. To właśnie tutaj, w sercu tego wyzwolenia, rodzi się możliwość prawdziwszej relacji. Więzi, która nie opiera się już na zależności, ale na szacunku i uznaniu. Dziewczyna, która odważy się wybrać siebie, ostatecznie staje się autorką swojej historii. Dla wielu kobiet oznacza to początek życia, w którym nie są już zapisaną stroną, lecz ręką trzymającą pióro.